Podjeżdżamy pod... Rozmawiajcie tu z moimi sztabowcami.
Tam pani powiedział, że... Panie prezydencie, ja chciałbym podziękować.
Dziękuję wam bardzo.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wam bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. I proszę zdmuchnąć!
Zdrówka i wygranej kampanii.
No będzie dokładnie do kawusi, słuchajcie, zjemy. Tylko nie zjeść mi tam, słuchajcie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, kochani, naprawdę dziękuję. Dziękuję, żeście przyjechali tutaj do mnie.
To my dziękujemy, że pan do
Tak.
Dziękuję za obecność.
nas zawitał.
Proszę szepnąć, gdzie pan się pojawi w mediach słówko o Gołdapi, że tu jest bezpiecznie, my się czujemy bezpiecznie.
Dobrze. Tak mówię.
Oczywiście Tarcza Wschód nam to zapewnia, potwierdza to. Wszelkie działania rządu też są bardzo ważne w tej kwestii. Cieszymy się z tego, cieszy pana obecność, tak? Ona też coś znaczy i coś potwierdza. Także wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Wszędzie mówimy, że tutaj jest, zaraz będzie najbezpieczniej w całej Europie, słuchajcie.
Tak jest.
Do kamer mówimy.
Ale tego oczekujemy też również.
Najbezpieczniej w Europie. To co, jakieś zdjęcia robimy, słuchajcie? Tak. Musimy lecieć dalej, chodźcie.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej kandydata na prezydenta Polski i prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na granicy Polski z Federacją Rosyjską w Gołdapi. Oczywiście, jak Państwo się domyślacie, dzisiaj o bezpieczeństwie, dlatego że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ja o tym mówiłem w Gliwicach, że to sprawa absolutnie nadrzędna i dlatego też jestem zdania, że w 2026 roku Polska powinna wydawać 5% PKB właśnie na obronność, na bezpieczeństwo. Uważam, że dokładnie tak samo powinna robić cała Unia Europejska. My musimy podnosić swoje zdolności bojowe, ale również podnosić swoją zdolność odstraszania. Stąd też projekt Tarcza Wschód. Poprzednicy mówili raczej o zagrożeniu z zachodu, co było kompletną paranoją. Słyszeliśmy te słowa, a wszyscy Polacy, wszystkie Polki wiedzą, że zagrożenie jest tak naprawdę dzisiaj ze wschodu i tego zagrożenia nie możemy lekceważyć. Stąd ten projekt umocnień na całej granicy, 800 kilometrów umocnień. Projekt, który jest w tej chwili realizowany i który będzie gotowy do 2028 roku, który ma znaczenie nadrzędne dla bezpieczeństwa Polski, ale również dla bezpieczeństwa Unii Europejskiej, bo oczywiście, jak wszyscy wiemy, jest to granica Unii Europejskiej. Ten projekt, drodzy Państwo, jest jednym z najnowocześniejszych projektów w całej Europie, a może nawet na świecie, dlatego że Ta granica po wykonaniu tego projektu będzie najbardziej bezpieczną granicą Unii Europejskiej. Jest nowoczesny, dlatego że to nie tylko te umocnienia, które za mną Państwo widzicie, ale to również systemy antydronowe, systemy elektroniczne, które zabezpieczą naszą granicę. Te inwestycje są bardzo potrzebne, to ponad 10 miliardów złotych. To ważne, dlatego że te inwestycje będą również oznaczały inwestycje w lokalną infrastrukturę, z której skorzystają te regiony, które graniczą z państwami na wschodzie Europy, dlatego że z nich będą budowane drogi, z nich będzie budowana również infrastruktura, która pomoże zabezpieczyć granice, ale również będzie służyła okolicznej ludności. To również magazyny sprzętu, to bardzo ważne, dlatego że ten sprzęt trzeba magazynować i trzeba być gotowym na każdą ewentualność. Drodzy Państwo, ta zdolność odstraszania jest niesłychanie istotna, dlatego że my musimy zademonstrować Putinowi, że jesteśmy gotowi na każdy scenariusz, bo właśnie to odstrasza. Putin rozumie tylko i wyłącznie język siły i dlatego w ten sposób postępujemy, dlatego właśnie budujemy te umocnienia. Zresztą tutaj konsultantami są najwięksi specjaliści ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, którzy mają największe doświadczenie na świecie, jeżeli chodzi o zabezpieczanie granic. To bardzo istotne i ważne, że ten projekt jest realizowany, bo on wysyła jasny sygnał w stosunku do wszystkich, którzy mają złe intencje w relacji do Polski. Drodzy Państwo, to co dla mnie ważne, to to, że ja dzisiaj rozmawiam z panem ministrem, rozmawiam również z panem ministrem Tomczykiem, bo nie tylko z Kosiniakiem-Kamyszem, który jest odpowiedzialny za ten projekt, a jak pan minister Tomczyk się za coś zabierze, to na pewno wykona to na 100%. Rozmawiam z nim o zaangażowaniu samorządowców w ten projekt. To bardzo ważne. Kraje bałtyckie to robią, tego typu doświadczenia mamy również w innych państwach, gdzie samorząd jest w pewnym sensie drugą linią obrony. To ważne, dlatego że ja wielokrotnie mówiłem o tym, że ta odporność, siła zaczyna się w każdej gminie. Każda gmina może zademonstrować, że jest gotowa na każdą ewentualność. My to w Warszawie robimy. Ja wiele miesięcy temu wprowadziłem program Warszawa Chroni, gdzie ubezpieczamy dodatkowo infrastrukturę krytyczną, ujęcia wody, gdzie przygotowujemy się na wszelkiego rodzaju ataki cybernetyczne. My mamy w Warszawie jedyne centrum bezpieczeństwa, które monitoruje sytuację w mieście 24 godziny na dobę, które jest centrum samorządowym. I dokładnie to samo, te same doświadczenia potrzebne są w innych gminach. Warszawa, ja osobiście tymi doświadczeniami się chętnie będziemy dzielić i dzielimy się, dlatego że samorządowcy w całej Polsce są zainteresowani taką współpracą, zwłaszcza samorządowcy, którzy zarządzają tutaj gminami bardzo blisko granicy.
Dlatego, że to wzmacnia naszą zdolność obronną, a co najważniejsze, to również zapewnia ten efekt odstraszania, który jest niesłychanie istotny. Dlatego dzielimy się doświadczeniami, dlatego chcemy współpracować z rządem po to, żeby ten pas umocnień był jak najbardziej skuteczny, po to, żeby każda gmina demonstrowała swoją gotowość i po to również, żeby z tych olbrzymich pieniędzy, które tutaj będą inwestowane, mogły skorzystać okoliczne gminy. Ale każda gmina w Polsce powinna być przygotowana na każdą ewentualność. Tu nie chodzi o to, żeby straszyć kogokolwiek, ale musimy być przygotowani i w ten sposób demonstrujemy również swoją gotowość na każdy scenariusz. Drodzy Państwo, przy tej okazji chciałem nawiązać, bo nie da się nawiązać do tego, co najważniejsze, a mianowicie słyszeliście Państwo mojego konkurenta, który pod znakiem zapytania stawiał członkostwo Ukrainy w Sojuszu Północnoatlantyckim i w Unii Europejskiej. To jest coś niebywałego, dlatego że do tej pory mieliśmy tutaj zgodę ponadpartyjną, niezależnie od tego, kto na kogo głosuje, kto do jakiej partii należy. Wszyscy zgadzaliśmy się do tej pory, że miejsce Ukrainy jest na Zachodzie, a nie w Rosji. Zgadzali się wszyscy prezydenci, od prezydenta Wałęsy przez prezydenta Kaczyńskiego, po prezydenta Dudę, że taka jest racja stanu, że to jest najważniejsze. No dzisiaj słyszymy niestety, że mój konkurent z PiSu to kwestionuje. I to jest też bardzo ważne, dlatego że w sprawach bezpieczeństwa, w tych sprawach najważniejszych, jeżeli chodzi o odstraszanie, my nie możemy sobie pozwolić na konflikt na górze. Prezydent Rzeczpospolitej oraz rząd w tych sprawach muszą ze sobą współpracować. Mnie bardzo dużo różni od prezydenta Dudy, ale trzeba jasno powiedzieć, że akurat w tej sprawie prezydent Duda współpracuje z rządem Donalda Tuska, że tutaj ramię w ramię stają razem i mówią o wsparciu dla Ukrainy, która walczy również o naszą wolność. I to jest sprawa absolutnie nadrzędna. Nie wyobrażam sobie, żeby zradykalizowany do granic możliwości kandydat PiSu mógł objąć stanowisko i kwestionować to, co najważniejsze, czyli polską rację stanu, no bo wtedy mielibyśmy konflikt, który tak naprawdę podważałby to, co najważniejsze, a mianowicie bezpieczeństwo naszego państwa. I proszę o tym pamiętać, zwłaszcza proszę o tym pamiętać, patrząc na ten pas umocnień na granicy pomiędzy Polską a Federacją Rosyjską, bo wtedy można sobie uzmysłowić, co by to znaczyło, gdyby w tej sprawie zasadniczej, najważniejszej, fundamentalnej, to porozumienie ponadpartyjne było łamane. Naprawdę my się różnimy prawie we wszystkim, ale do tej pory w sprawach bezpieczeństwa, w sprawach najważniejszych mówiliśmy jednym głosem. Ja zawsze, jak byłem pytany gdziekolwiek, gdzie byłem, czy <clears throat> jeżeli pytali mnie o to goście, którzy przyjeżdżali do Polski z NATO, z Unii Europejskiej, ze Stanów Zjednoczonych, zawsze mówiłem, w sprawach bezpieczeństwa mówimy jednym głosem. W sprawach wspierania Ukrainy w wojnie z Putinem mówimy jednym głosem. W sprawach pokazania jasno Putinowi, że nie zrobi ani jednego kroku dalej, mówimy jednym głosem i jednym głosem zależy nam również na tym, żeby rosyjskie czołgi nie stały 5 kilometrów od Hrubieszowa, jeżeli nie daj Boże coś złego by się stało. I to jest nadrzędny interes Polski, o tym pamiętajmy. Bezpieczeństwo jest najważniejsze i nie wolno z nim igrać. Naprawdę żarty się skończyły. Każdy, kto to podważa w debacie politycznej, podważa interes Rzeczpospolitej. Dziękuję bardzo.
Mamy kilka pytań. Redakcja TVN.
Witam serdecznie, Mateusz Grząkowski, TVN24. W kontekście bezpieczeństwa chciałem się zapytać o komentarz do sprawy kolejnego żołnierza, który na granicy polsko-białoruskiej był kompletnie pijany. On ma zostać wydalony ze służby, ale czy w takiej sytuacji nie powinny pojawić się jakiekolwiek inne regulacje? Czy dowódcy również powinni ponosić w takich przypadkach jakiekolwiek konsekwencje? Tym bardziej, że wspominał pan o tym, że rozmawia z ministrem i wiceministrem obrony narodowej właśnie na temat bezpieczeństwa.
Panie redaktorze, no, natychmiast jest reakcja wtedy i ministra, i przełożonych. To jest jasne, że tego typu przypadki nie powinny się nigdy zdarzać i że interwencja i reakcja powinna być absolutnie natychmiast, zwłaszcza w związku z tym zagrożeniem, które mamy na granicy.
Dzień dobry, panie prezydencie, Przemysław Sławiński, Polsat News. Mam pytanie odnośnie wczorajszej pana zapowiedzi w Puńsku dotyczącej propozycji zmian w programie 800+ dla obywateli Ukrainy. Ta propozycja spotkała się już z reakcjami polityków, zwłaszcza Konfederacji, ale także Lewicy. Konfederaci mówią, że zaczyna pan mówić ich językiem, natomiast pani posłanka Żukowska wręcz napisała w internecie, że konfederyzacja kandydata postępuje w tempie geometrycznym. Chciałbym, żeby pan się odniósł do tych reakcji polityków na pana słowa.
Panie redaktorze, no zawsze jest tak, że jak się ma rację, no to w tym momencie podnosi się larum. Ja przeżyłem wiele kampanii wyborczych i czym jest głośniej, to znaczy, że ktoś ma rację, stąd jak się spodziewam, ta nerwowość. Natomiast zastanówmy się przez chwilę, o czym ja wczoraj mówiłem, dlatego że ja mówiłem o tym, że w polityce zagranicznej powinien rządzić zdrowy rozsądek i interes kraju. To jest to, co najważniejsze. I dlatego nie ma żadnej wątpliwości, że nadrzędnym interesem kraju jest wspieranie Ukrainy w walce z Putinem. Nie było żadnej wątpliwości w tym, że w momencie, kiedy Ukraina została zaatakowana, to wtedy trzeba było pomagać Ukraińcom i ja to robiłem. Dzień i noc robiło to całe społeczeństwo. Przecież bez wysiłku Polek i Polaków nie przyjęlibyśmy tylu Ukraińców, nie pomoglibyśmy im w tym bardzo trudnym momencie. I żeby było jasne, oczywiście, że dalej będziemy im pomagać. Dalej będziemy pomagać Ukraińcom, bo to sprawa nadrzędna. Natomiast jeżeli przyglądamy się doświadczeniom Europy Zachodniej, Niemiec, Szwecji, bardzo często wysyłany był taki sygnał: przyjeżdżajcie do nas, dlatego że my się wami zajmiemy i ta opieka socjalna będzie tak duża, że ona wystarczy do tego, żeby się utrzymać. Widzieliśmy, jakie z tego wyniknęły problemy. W związku z tym my musimy postępować w sposób racjonalny. Po tylu latach funkcjonowania tego wsparcia i po tylu latach Po tylu latach tej wojny wieloskalowej. Cała Unia Europejska się do tego przygotowuje. Krok po kroku, stawiając na to, żeby Ukraińcy wzięli sprawy w swoje ręce. Olbrzymia większość z nich, ten odsetek w Polsce jest niesamowity, ponad 70% zarejestrowanych Ukraińców, którzy bardzo, bardzo ciężko pracują. Pracują również oczywiście mając swój wkład w polską gospodarkę. I tak dokładnie powinno być. I ci wszyscy, którzy ciężko pracują, wtedy jest to naturalne, że mogą liczyć na program 800+. Natomiast ci, którzy nie pracują, niestety, ale jeżeli myślimy w sposób racjonalny, no to rzeczywiście powinniśmy wprowadzać tego typu ograniczenia dotyczące programu 800+. Tak jak powiedziałem, wycofujemy się i powinniśmy się wycofywać, stąd też mój apel do rządu. Rząd zresztą wycofuje się z tych dodatkowych ułatwień dla Ukraińców. I ja uważam, że taki powinien być kierunek. My dalej będziemy pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują, natomiast jasno mówimy, jeżeli pracujesz, jeżeli bierzesz sprawę w swoje ręce, wtedy masz prawo do 800+, jeżeli nie, to wsparcie powinno się zakończyć. Notabene, drodzy Państwo, Unia Europejska w tej chwili przedłużyła swoje przepisy, jeżeli chodzi o tę dyrektywę, która była niesłychanie szczodra, jeżeli chodzi o dostęp Ukraińców choćby do opieki medycznej czy do szkół, do początku 2026 roku i potem zobaczymy, co będzie dalej. Ja też mam nadzieję, że ten konflikt, jest szansa na to, że on się zakończy i żeby było jasne, musi się zakończyć tylko i wyłącznie na warunkach, które będą do zaakceptowania przez stronę ukraińską. Więc jeszcze raz, wspieramy Ukrainę w walce z Putinem. Tak, pokazaliśmy olbrzymie serce, jeżeli chodzi o Ukraińców i oni, ci, którzy pracują, są absolutnie w naszym kraju mile widziani. Wszyscy Ukraińcy, którym pomagamy, to jest absolutnie jasne. Natomiast 800+ to jest inna rzecz i to jest po prostu, drodzy Państwo, racjonalne, spokojne podejście do polityki. Takie dzisiaj powinno charakteryzować wszystkich, którym zależy na tym, żebyśmy mogli się rozwijać i żebyśmy byli bezpieczni.
Jeszcze mam pytanie do pana jako do prezydenta Warszawy. Chodzi mi o nocny zakaz sprzedaży alkoholu w sklepach w Warszawie. Jest projekt w Radzie Miasta, ale nie jest jeszcze, jak rozumiem, procedowany. Czy kampania wyborcza ma na to wpływ? Pytam, ponieważ Stowarzyszenie Miasto jest Nasze zarzuca panu właśnie to, że wstrzymuje się pan z rozpatrzeniem tego projektu do czasu zakończenia kampanii. Czy to właśnie jest taki powód? Jeśli nie, to kiedy można się spodziewać procedowania tego projektu?
Ja wielokrotnie o tym mówiłem. Ja przypominam Państwu, że ja nigdy nie byłem zwolennikiem wprowadzania tego typu ograniczeń, bo ja nie lubię takich ograniczeń. Natomiast powiedziałem jasno, że wsłucham się w głos mieszkańców, że przede wszystkim przeprowadzimy konsultacje. Przeprowadziliśmy je. Mówiłem od samego początku, że ja się spieszyć na pewno nie będę. I nie będę tego robił pod niczyje dyktando, tylko będę to robił spokojnie, przygotuję projekt. Radni też mają tutaj bardzo podzielone stanowisko i przypominam Państwu również to, i o tym też mówiłem, że mamy bardzo różne regulacje w gminach dookoła Warszawy. Ja rozumiem, że być może niektórych to kompletnie nie interesuje, że ten problem mógłby się wynieść na granicę Warszawy. Mnie to interesuje. I dlatego konsultacje, dlatego rozmowy. Ja powiedziałem, projekt jest, będziemy o tym rozmawiać, ale na spokojnie. Przez wiele, wiele lat tego typu ograniczeń nie było. Przygotowujemy się do tego, żeby również wziąć pod uwagę taki scenariusz, ale na pewno nie będziemy tego robili na łapu capu pod czyjąkolwiek presją.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo.